Serdecznie, ja jestem Meksykano, a w dzisiejszym odcinku gramy z Danielem, Lord Danielem.
Tak, witam, witam. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Meksykana i żeby po prostu wpadać do niego, bo on robi bardzo dobrą robotę. I jest moim najlepszym kolegą do grania.
Tak, możecie też wbijać na kanał Lord Daniela i mojego montażysty nowego, którego pozdrawiam serdecznie.
Ja dzisiaj mam bardzo dużą chęć do rozwalenia i łóżka.
No ale ja już mam dobrą zbroję, mam triple klika włączonego, więc no spokojnie, jedziemy z chłopa, jedziemy z chłopami. Siema kolego.
No, ja cały czas się ulepszam. Dobra, idę ci pomóc. Ui!
Dobra, lecimy. Tutaj może...
Idę jego na... Leży!
Dobrze, finał. Ta leży!
Dobry jest tylko jeden.
Ty zginąłeś!
Ale tak jego zabiłem.
Dobra, nie żyją. Idziemy na diamenty, bo idę... Aha!
Co? Atakują nas biali!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Ja już nie żyję.
A, to ja uciekam. Nie wierzę! No, tutaj widzimy się w kolejnej rundzie.
Jakby się...
Dobra. Lecimy tu. Zostawcie łapę w górę oczywiście, jeśli bijemy pod tym filmikiem 5 łapek w górę, albo nawet i mniej, nawet może mniej może być. Kurde.
Nie!
No to niezły! Nie no, montażysta musi tutaj zrobić, musi tutaj suma dać, bo naprawdę to... O co to by? Co on zrobił?
To było takie... Aż się spadnę.
Nie no, jak tutaj, oczywiście kanał montażysty też jest w opisie. Tak jak Lord Daniela.
Tak.
O kurde, to wyszedłem.
Możecie też u mnie na odcinkach pisać różne challenge, które mam wykonać. Bo jeśli zabijecie u mnie
Koniec promowania się. Koniec promowania!
koniec, tak.
To proszę, przesuń się.
Dobra. Podjeżdżamy czerwony. Dobra, nie ma ich. Kurde. Taki idiota. Dobra, kolejne łóżko zniszczone.
Idą jacy. Fuck. Spadłem. Niedobrze. Shit.
Jeden leży.
Mam problem, bo czerwony tu idzie.
No to zabij go, on jest sam.
Nie! No tak, jak... Zabij go, zabij go, no tak. Sam leżę. Leżę jak Krzysztof w portfelu.
Gdzie on jest?
Idzie! Masz budulec? Daj na mnie trochę.
No ja zaraz, zaraz przyjdę z budulcem, poczekaj. Montażysta, zrób sobie jakąś fajną muzyczkę.
Tu jest.
Ha! Essa. Dobra, nieważne. Kupujmy to ostrość. Kupujmy.
Dobra.
Kupmy to.
Teraz sobie kupię normalnie to. Jakie wódka?
Dobra, idziemy na kogoś, bo to jest taka nuda troszeczkę.
Powołano.
O, możemy pójść zaraz tam. Ale ma lagi! Ja pierdzielę.
Chotu!
Na niego!
No chono tutaj.
Bierz go, bierę go tam, bieraj. Dobra, kupujemy to, kupujemy to. Pyk, pyk.
I tak armata im. A on dalej żyje i mnie na ciosa zdjął. One shot.
Co jest? To kurde, co jest? To kurde, ja no nie wierzę, no jakim cudem on to robi, no nie?
O, fuck. Przepraszam za przekleństwo. Po angielsku.
Oh my god! Bierz go, bierz go, bierz go, on ma mało, on ma mało, on ma mało.
Siema! Ja jest cheaterem. On jest cheaterem do cholery. Ja jego tam walnąłem parę razy, a on dalej żył. I on jeszcze mnie zabił, nie wiem.
To jest! On to jest! On jest tam! On ma nie ciężko!
No, zostało zniszczone przez zielonego.
Nie, ja ginę, ja ginę, ja ginę, ja ginę. Nie!
Zabiłem go!
A ja zginąłem. Sobie mogę tylko popatrzeć. Jak ty tam dzielnie walczysz.
Tutaj muzyczka, fajna. Tu, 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 kurde. Dobra, to tyle na tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawicie łapę w górę, suba na kanale. Pamiętajcie, żebyście weszli do montażysty Lord Daniela. Tam dali mu suba, łapę w górę, wszędzie wszystko. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie.